I to jest.
No właśnie, to rzeczywiście wszystko jest bardzo zastanawiające, bo czy to ten temat ukraiński, za który w opinii ogromnej większości przez półtora roku Konfederacja zbierała baty, no to jednak 2 miesiące temu czy 3 miesiące temu ta cała afera z tym zbożem, z tym, że Ukraińcy jednak nie są tacy przychylni Polsce, to wam niemal spadło z nieba.
Tak, dokładnie.
Tymczasem partia jakoś tak mało to grzała.
Zabroniono nam. Sztab nam zabronił poruszać tematu Ukrainy.
No i nawet te szczepionki, ten raport NIK-u, który tam mówił, że tam było 100 tysięcy czy ileś feralnych szczepionek, no i spadały tematy z nieba, to nie było grzane.
Też zabroniono. Też zabroniono. Też zabroniono. Też zabroniono. To jest dziwna sprawa i w ogóle jest taka sprawa, bardzo nieprzyjemne podejrzenie. Mianowicie tam cały czas się toczyły jakieś rozmowy z PiS-em i podobno nie tylko z PiS-em, ale mówmy tutaj o PiS-ie. I prezes PiS-u, wielce czcigodny Jarosław Kaczyński, mówił wyraźnie, że on może zawrzeć koalicję z Konfederacją pod warunkiem, że tam nie będzie Brauna i Korwin-Mikkego. Powstaje pytanie, czy ukrywanie Brauna i Korwin-Mikkego nie było przygotowaniem gruntu pod koalicję z PiS-em.
Powstaje też pytanie, czy pan na fali tych tarć wewnątrzpartyjnych nie mówi teraz tego po złości, No bo wszyscy pozostali liderzy Konfederacji ze Sławomirem Mentzenem na czele bardzo mocno akcentowali to w kampanii wyborczej. Żadnej koalicji z PiS-em, żadnej koalicji z Platformą.
Tak. Z nikim, tak. To jest, ja się trzymałem tej linii. Jestem lojalnym <clears throat> członkiem, wykonywałem polecenia sztabu wyborczego. Natomiast no, nie godzę się z tą koncepcją, dlatego że uważam, że wyborcy nie zagłosują na partię, która z nikim nie pójdzie w koalicję. Po co na nią głosować? Przecież, no to powiedzmy sobie, że byśmy dostali nie 20 posłów, tylko 50. No i nie można by bez nas zrobić rządu. No i co teraz robimy? Nie idziemy w koalicję z tym, nie idziemy w koalicję w tym. No i co robimy? Nowe wybory? No i dostaniemy 40 posłów. I co, dalej nie idziemy w koalicję z nikim? To będzie głosował na partię, która nikt rozsądny tego nie zrobi. To było ładnie to brzmi, prawda? Nie idziemy na koalicję z PiS-em. To jest, ja mówiłem zawsze, we wszystkich wywiadach, co pan może sprawdzić, że oczywiście w tym ustroju nie idziemy, ale gdyby któraś z partii się zdecydowała na zmianę ustroju, nie w całości to się nie da oczywiście, ale w jakimś kawałku, no powiedzmy, gdyby się PiS zgodziło na likwidację komunizmu w edukacji, czyli przywrócenie prywatnych szkół. No to przecież oni się panicznie boją teraz utracenia władzy, prawda? To być może by się zgodzili na to, no by wrzeszczeli strasznie, że tego, no ale trudno, ta koalicja straszliwa, ta konfederacja straszliwa, prawda, inaczej nie chce wejść w koalicję, to w każdym razie albo PO, prawda, które tak drastycznie chciała, to może by się zgodziły.
Więc tak tłumaczyłem, że taka jest nasza linia, no bo jakoś musiałem to tłumaczyć. Ale to oczywiście był idiotyzm.
Czy tak generalnie można podsumować to, co się działo w ostatnich tygodniach kampanii, czy nawet ostatnich miesiącach kampanii, dwóch, trzech, że to był po prostu marsz z prawicy do centrum?
Tak, <clears throat> to się właśnie zaczęło gdzieś tak w lipcu. Myśmy byli na fali, wszystko było dobrze, <clears throat> ludzie oczekiwali, że rozkręcimy, tam będą ostrzejsze postulaty. Nic. Nie pojawiły się żadne nowe akcenty. Po raz setny jeździł Bosak z Mentzenem, się gdzieś pokazywał, prawda, i mówił dokładnie to samo. <clears throat> Jeszcze pokazywano domek z trawką i niedojedzonym psem, prawda, i tak dalej. To wszystko było, natomiast już nic nie było, żadnych postulatów, przeciwnie, wycofywania się ze starych postulatów. I to niestety nas nie rozwijało. Powtarzam, na to, żeby stać w miejscu, trzeba iść do przodu. Natomiast jak się stoi w miejscu, to się spływa.
Bardzo krytycznie recenzuje pan to wszystko, co się wydarzyło, no ale nie mogę też nie zapytać, skąd tak, i chyba mogę użyć takiego słowa, fatalny wynik pana, konkretnie pana.
No to jest akurat złożyło się kilka śmiesznych rzeczy. Jedna podstawowa to jest taka, że na mnie zrzucono całą winę, więc wszyscy walili w Korwin-Mikkego, prawda, że winien jest i tak dalej. To jest podstawowa sprawa. Ale były jeszcze inne, <clears throat> mianowicie myśmy się umówili z kolegą Wilkiem, że ja całą kampanię będę forował pana Wilka. Myśmy zakładali, że obaj przeskoczymy panią Bosakową. <clears throat> I potem ja miałem iść do Parlamentu Europejskiego, a pan Wilk miał mnie zastąpić w parlamencie. I całą kampanię była robiona na kolegę Wilka.
Ale panowie w sumie nawet nie pokonali pani Bosakowej.
A w sumie razem dostaliśmy, no tak, no przyczyną tego podstawową było to, że zostałem ochrzczony przez własną partię. Przepraszano za moje wypowiedzi, czyli uważano, że jestem no to jest nieszczęście podstawowe, mówiłem o tym. I w związku z tym, jeszcze na koniec pan Wipler powiedział, czyli członek mojej partii, powiedział w telewizji, gdzie ja nie mam żadnego dostępu do telewizji, powiedział w telewizji, że nie musicie głosować na tego Korwin-Mikke, tylko możecie głosować na panią Bosakową.
Nie kojarzę takiej wypowiedzi.
Ja mam taką wypowiedź nagraną, mogę panu pokazać.